Sporo śniegu. Ciekawe, czy w ogóle w to inne miejsce w ogóle będę mógł pójść, bo ten. Chodzi o to, że tam może być dużo śniegu, nie? No ale to sobie pójdę. To sobie pójdę tutaj. Tędy, gdzie tutaj nie ma śniegu. Aria, chodź! Chodź tutaj! Chodź! Chodź! Ona myśli, że idziemy tam, a ja idę tutaj. Chodź, chodź, chodź. Ja idę tutaj. Nie idziemy teraz tam, tam, tam. Tylko tutaj się przejdziemy. No. No to co? Chyba mogę powiedzieć. Gdzieś nikt nie przyszedł, żaden widz jeszcze, ale chyba mogę powiedzieć: siema, ziomki, ziomale, witam u XaNToRa na kanale. Jak ja nie lubię, jak się tak stream zaczyna, kurczę, minuta, dwie, albo nawet 3 minuty. Aria! Aria! Gdzie ona jest? Chodź! Aria! Chodź tutaj. Tu idziemy. Tu, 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 tu. No. No. Jak się cieszy, jak ona lubi śnieg, nie? Ona lubi śnieg. O, widzę, że już jakiś widz przyszedł. Tak. Ale jeszcze się nie przywitał. Dzień dobry. No i widziałem, że był widz, a teraz nie ma widza. Dobra, ciekawe, czy tu w ogóle przejdę. Kurde, w takich adidaskach, kurde. Ja pierdzielę. Ja nie mogę. Tu tak zasypane. O kurde. Ja nie mogę. Chciałem tutaj iść, ale normalnie będę miał całe mokre buty. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy ja tutaj przejdę. Ja pierdzielę. Jest tutaj przejście? O nie. Ja się tu boję iść. Pójdę tutaj, jak nie będzie śniegu. Pójdę tutaj, jak nie będzie śniegu. A teraz to ja bym tutaj zjechał, kurczę, na dupie, a tutaj są schody, to bym się połamał, kurde. Nie, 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 nie. Ja się boję. Ja się boję. Pies tam zejdzie, ale ja nie zejdę. No, tak więc wybaczcie, ale w nowe miejsce nie pójdę. Tak więc pójdę sobie standardowo nie w nowe miejsce. Czyli, ale trochę inaczej, nie? Czyli O, cześć Esa Zbychu. Miałem pójść w nowe miejsce, ale nie wiedziałem, że tak mocno zasypało i że tam nie da przejścia, kurde. Ja pierdzielę. I teraz sobie pójdę tutaj i tu w stronę jeziora, ale też jest zasypane, kurde, ja pierdzielę. Nie mogę. Też jest zasypane. Będę miał całe mokre skarpetki, całe mokre nogi. Ja w domu przeziębiony trochę. Ojejku. Cześć Paździoszku. Witaj serdecznie. Cześć Paździoch. Cześć, cześć, cześć. No dobra. I mogę iść tutaj. Tędy. Koło mojej działki przejdę. Ciekawe jak ta działka wygląda. O kurde, ale śniegu. Ja pierdzielę. Mam złe buty. Mam złe buty do chodzenia po takim śniegu. Kurde. Zaraz. Nie wiem, będę po powrocie wymieniał skarpetki. O patrzcie, a jak się nacisnę na ekran, to się czat pokazuje. Ja nie wiedziałem, że jak nacisnę na ekran, to mi się czat pokazuje. O. Tutaj jest moja działka. Moja furtka. Moje to tutaj. Moja działeczka, kurczę. I tu nawet w tym miejscu śniegu za dużo nie ma. Ale dalej znowu jest, nie? Dalej znowu jest dużo śniegu. No i dobra, zamienię sobie rękę, bo ta już mi trochę zmarzła. I idę. Tędy, kurde. Dużo, dużo śniegu. Już mi w kostki zimno. Tak, bo mi się tam, kurde, zostało śniegu między kostki. Dobra, to idę. Rękawiczek nie masz? Nie, właśnie. Niewygodnie, wiesz, Esa Zbychu, bo powiem ci, używanie telefonu w takich wełnianych rękawiczkach jest niemożliwe. Jest niewygodne, nie? No, musiałyby być takie cieńsze rękawiczki, a ja cienkich nie miałem, mam takie dosyć grube i nie da się używać w ogóle telefonu w takich rękawiczkach. Kurde, ale ten śnieg mi się dostaje w kostki i zimno mi w kostkę. Ja pierdziu, odmrożę sobie nogi. Normalnie, ja pierdzielę. Ale śniegu. Sobie tutaj wracałem kiedyś, nie? Tędy. Ale teraz tutaj, kurczę, jest nasypane. Jest nasypane. Tu jezioro tak poważnie przymarznięte, zamarznięte. No i... Arusia? No.
I kurde. Nie wiem, czy nie pójdę do góry z powrotem. Nie, dobra, pójdę do jeziora tutaj. Tędy, ale będę wracał już inną, bardziej odśnieżoną drogą. Mi wczoraj śnieg do buta wleciał, jak szedłem. No to ja już mam w kostce pełno śniegu, nie? Nie, w kostce, w prawej kostce, w prawą kostkę to mi tak zimno i tak mokro, że boli trochę. Powiem ci, że kurde to boli. Nawet trochę. Ojejku. Tutaj szła jakaś jedna osoba, albo może pies. Nie wiem. Jedna osoba szła. Ale to tak słabo, nie? Bo to tylko jedne ślady są. I tak, kurde, szła ta osoba górą tutaj. A, tak, bo tutaj jest mniej śniegu tędy. Tak, tak, a później szedł dołem. Jakiś dzieciak widocznie szedł. Yeti. <laughs> No, bo się jakoś tak zakręcała ta osoba. Slalomem se szedła, szła. Kurde. Zamienię sobie znowu rękę paść. Ale to, żeby to kurde tak nie wiało, nie? Żeby to kurde tak nie wiało. Nie pierdzielę. Czekaj. Jak to wygląda? Tu mnie boli. Tu mnie boli. Tu. Tu mnie boli. Coś za dużo się dostało tego zimnego. U ciebie nie wieje, idziesz paździoch. A u mnie piździ. Niepotrzebnie, ale wiesz co, to zawsze koło jeziora. Koło wody, koło jeziora tak wieje. Dobra. Tu widzę więcej osób chodziło. Tak więc jest trochę już lepiej wydeptane. I można sobie iść. Aki. Dobra, zamienię sobie znowu łapę. Wezmę do ciepłej ręki telefon. A do zimną schowałem do kieszeni. Niech się trochę ogrzeje. No i idziemy. Aki. Zobaczymy, jak to nad jeziorem wygląda. No chciałem w nowe miejsce iść, ale to w to nowe miejsce pójdziemy jak śnieg stopnieje i będzie przejście po tych schodach. No bo te schody, nawet jak tam nic nie ma, Żadnego śniegu, to nie są tak super bezpieczne. U mnie tydzień temu strasznie wiatr piździł. Ale wiesz co? Tutaj nad jeziorem nawet tak nie wieje. W tym miejscu, tylko w tamtym miejscu tak wiało. O, tu ładnie odśnieżyli. Patrzcie, ten chodnik. To kurde, super odśnieżyli. Kurde, gładziutko, super, elegancko. Postarali się, kurde. Obywatele. O, starali się. Kurde, gdzie Aria jest? Aria! A, tam, dobra. Dobra, czekaj, ja zmieniłem kamerkę, miałem tą kamerkę zmienić, ale ona lubi śnieg, ona się cieszy tym śniegiem. Fajnie, fajnie. Dobrze, że to nie jest taki klejący śnieg. To, o tutaj teraz wieje. To jej tak na kaganiec się nie przylepia. Bo tak to ona ma cały kaganiec taki w śniegu zawalony. U mnie tydzień temu strasznie wiatr piździł, ale to pisałeś przecież. To czemu się pojawił mi ten komentarz? No. I nie ma dojścia do jeziora, kurde. Tych chodników tutaj nie odśnieżyli. No bo po co? No bo po co? Tutaj gdzieś są chodniki. O, tu gdzie te ławeczki, tutaj jest chodnik, dojście do tych ławeczek tam, ale w ogóle nie odśnieżony. To jest tylko główny chodnik odśnieżony. A więc nie ma dojścia. Ktoś tam szedł sobie na piechotę wtedy. No ale do pomostu nie dojdę. A jezioro tam już widać konkretnie przymarzło, nie? Daleko dosyć. Daleko, daleko jezioro zamarzło. No. Tutaj po tym to w ogóle się nie przejdę. To już całkiem, kurczę, zawali. Znaczy tu kawałek mogę, o. Tu kawałeczek mogę sobie wejść na to miękkie. No ale to jest zamarznięte. Nie, w ogóle nie jest miękkie. Plac zabaw też zasypany. A więc tam nie ma sensu wchodzić. Kurde. I tutaj odśnieżyli, żeby ten drugi chodnik był dostępny, bo ten drugi chodnik to jest wzdłuż jeziora on idzie. I się nie da inaczej przejść właściwie. No i to jest ten odśnieżyli. No fajnie. A Rusia sobie tam biega szczęśliwa. Kaczuszki ile mogą, to na wodzie są tam. Kurde, ale na lód już nie wejdą, nie?
Na te błoto pośniegowe, czy na ten lód już nie wejdą, nie? No i tam sobie pływają. 2 zeta jak zwykle nie mam, żeby wrzucić. Bo tutaj, co tu pisze? Czekajcie. No tak, pisze. Upewnij się, czy jest ziarno. A gdzie to się patrzy? A tu jest ziarno. Jest ziarno, dobra. Włóż monetę 2 złote. Postaw rękę pod dozownik. Przekręć pokrętło 360 stopni w prawo. I to wszystko. I tutaj powinno się wysypać. O, trochę ziaren tam jest. O. Trochę ziarenek, kurde, jest. Ale w ogóle tutaj kaczki też by mogły sobie przyjść. O, no tutaj też, ale nie przyszły. Żeby sobie zjeść trochę. No, bo to jest mało w sumie, kurczę, się wysypało. No. A Arusia, patrzcie, jak szaleje. Jak ona szaleje po śniegu. Kurde, jak ona się cieszy. Jak ona lubi śnieg. Ojejku, jak ty lubisz śnieg, nie? Jak ty lubisz śnieg, kurde, Arusia. Jejku, jak ona kocha śnieg. No, dziwne. No. Tarza się w śniegu, bawi się, ale wiecie co? Dziwna sprawa, bo dzisiaj żadnej łapeczki nie ma, kurde, pod filmem. Ja pierdzielę. Niesamowite to jest. Że zero łapek w górę pod filmem. Ja pierdzielę. Jak to się stało, kurde? Co to jest? Co to jest? Że wczoraj normalnie łapeczki leciały jak szalone, a dzisiaj zero. To widać, że film się nie podoba chyba, co? <laughs> No bo tak, bo oszukałem trochę widzów, bo miałem iść w nowe miejsce, ale niestety tam nie ma dojścia. Nie ma, nie ma. O! Leci mi trochę zosa. No teraz jak poprosiłem, to jest. No ale powinny same łapeczki lecieć, nie? Tak jak wczoraj. Jedna łapeczka. No. Malutko, malutko. Dobra. Ten. Zimno strasznie w łapy. Arusia, chodź. Ara, Aria. Aria, chodź tu. Chodź. Chodź! Jak cię wołam, to chodź. No. Będziemy kończyć? Będziemy kończyć. Bo widzowie są mało aktywni. Jak widzowie są mało aktywni, to ja też kończę, nie? Bardzo mała aktywność widzów. Ostatni komentarz Paździocha. Czekaj, nie, ktoś tam jeszcze napisał. Ojejku, u mnie ostatnio kaczka wystraszyła, bo przechodziłem przez most, to nagle zechciało mi się zmienić miejsce, ja dałem. Red się przywitał. Kurde, patrzcie, ten czat mi się nie przewinął.
Red, Paździoch, wieje chyba jak skurczysyn, bo nie słychać cię momentami. No wieje, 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 właśnie, ale kurde, ja się dziwię, że ten czat mi się nie przewinął. Że czat mi się nie pojawił. Ja pierdzielę. No to masakra, rzeczywiście. Coś, bo ten, nacisnąłem na ekran, widocznie czat był nieprzewinięty. Czekajcie, teraz naciskam na ekran i mi się czat nie pojawia. Nie rozumiem tego. Kurde. Coś jest nie tak. No, trzeba przesunąć do góry chyba. Bo to YouTube. No właśnie, bo to Google. Bo to Google. Znaczy, wiesz, to YouTube było dobre, jak było YouTube, nie? Jak był od YouTube. A jak YouTube jest od Google, SSBH, no to już Google spierniczyło temat, nie? Bo tak samo jak Microsoft, to i Google kurde pieprzy. Dobra. No tutaj jak ktoś przyszedł, jakieś ludzie, tak już będę kończył, nie? Nie będę im przeszkadzał. Będziesz odgrywał dodatek do CP0. O! Dodatek? Nie, raczej nie. Ja już tą grę skończyłem. Nie mam save'a do Cyberpunka, nie? Tak więc nie będę nagrywał. No. To trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć, papa. Tu, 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 tu. Bo dużo ludzi tu przyszło i taki obciach trochę. No to cześć.